Cześć, witam Cię, tu Izzy w moim prezentowniku. Dzisiaj pokażę Wam fajne rzeczy, które można u mnie zakupić w pracowni w Krakowie na Kazimierza Wielkiego 108. To jest między innymi taka drewniana bransoletka. Ona się rozciąga, jest fajna, zapakowana w takie eleganckie pudełeczko z logiem. Uwielbiam te pudełka, bo one po prostu się tak rozpakowywują jak origami. Są na tej zasadzie tworzone i sobie tak wymyśliłam, że żeby pakować rzeczy, które ręcznie robię, bo te wszystkie bransoletki i te wszystkie rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę, robię osobiście w Krakowie. Możecie składać zamówienia spersonalizowane, bo u mnie grawer jest zawsze w gratisie. Jest u nas dzisiaj Święty Mikołaj. <laughs> A ja sobie zakupiłam na ten moment sweter specjalnie na to, żeby nakręcić taki prezentownik, więc taką bransoletkę możecie zakupić, ona kosztuje 50 zł, jest całkowicie wykonana z drewna i jest opakowana właśnie w takie pudełeczka. Drugim pomysłem na prezent dla niej, bo dzisiaj głównie będę pokazywać Wam prezenty, które możecie tutaj zakupić dla kobiety. Dla kobiety, która już ma wszystko, bo tego na pewno nie ma, to jest drewniana torebka. Na przykład w kolorze złotym, z zapięciem. Tu może być grawer, niech to będzie wspaniały dzień, albo kochana, nie licz dni, spraw, by dni się liczyły, wesołych świąt, albo dla gwiazdeczki, albo inicjały możecie zawrzeć. Do tego jest łańcuch albo skórzany pasek. To jest model złoty. Można też sobie wybrać kolor oczywiście. Tu mam taki nowy kolor, który mi się bardzo podoba. Ona jest na magnes. W tym momencie tutaj jest napisane, ale nie wiem, czy będzie widać. To będzie wspaniały dzień. Taka sentencja, torebka szczęścia, którą mamy ze sobą. Na wszystkie produkty daję gwarancję, więc u mnie możecie po prostu przychodzić w nieskończoność. Jeżeli się coś stanie z tą torebką, to ja ją szybko naprawię. I wszystko jest robione u mnie w duchu zero waste, czyli nie marnuję materiału. Czyli jeżeli przyjdziecie z torebką, która nawet się zepsuła z waszej winy, bo na przykład rzuciliście nią w byłego chłopaka, <laughs> takie sytuacje też się zdarzają i ja to świetnie rozumiem, to później je przerobię na kolczyki. Więc nie jestem stratna, środowisko jest też niestratne, a Wy będziecie miały nową sztukę do noszenia, sztuka dla niezłej sztuki. <laughs> I na pewno to sprawi, że będziecie zadowolone z tego zakupu, bo właśnie o to chodzi, żebyście nosiły te rzeczy, prawda, żeby one nie leżały w szafie, ale też, żeby to też było coś wyjątkowego, jeżeli lubicie rzeczy, które są tworzone ręcznie w Krakowie i specjalnie dla Was, unikalne, niepowtarzalne, to oczywiście zapraszam, bo wiadomo, nie ma dwóch kawałków drewna takich samych. I te torebki, tutaj pokażę jeszcze taki model księżycowy, mam akurat, poprzez te słoje, które są tak naprawdę widoczne i niepowtarzalne, nie ma dwóch takich samych kawałków drewna. Więc ja nie wiem, tutaj mam słabe <laughs> dosyć oświetlenie dzisiaj, ale po prostu każda torebka jest wyjątkowa. Na przykład tutaj stworzyłam takie drewniane pokrętło błyszczące. Samo otworzenie tego <laughs> pokrętła zajęło mi około tygodnia czasu. Więc jest to dosyć pracochłonne. Niektóre modele są rzeczywiście bardzo pracochłonne, szczególnie te okrągłe torebki wymagają ode mnie bardzo dużo pracy, więc zwracam Wam uwagę, że jeżeli chcecie coś zakupić u mnie naprawdę wyjątkowego, to radzę, żebyście się trochę pośpieszyli. I nie mówię tego, żeby kogoś poganiać, tylko no ja też potrzebuję czasu, żeby te przedmioty stworzyć. Tutaj na Kazimierza Wielkiego macie o tyle dobrze, że wszystko jest dostępne od ręki, a następnego dnia grawer jest dostępny następnego dnia. Także też można zawrzeć jakieś fajne życzenia. Kolejnym prezentem, który przygotowałam, jest takie etui na okulary. Uwielbiam po prostu to. Ono naprawdę pachnie lasem, pachnie drewnem, jest bardzo leciutkie, jest naprawdę fajne, stylowe. I tutaj też te słoje są niesamowicie podkreślone. Ono się bardzo łatwo otwiera. Wystarczy tylko nacisnąć tutaj z dwóch stron i otwieramy się. Popatrzcie się, jak się wygina. To jest naprawdę magia. Ja uwielbiam takie rzeczy. Uwielbiam magię, którą możemy odkrywać w rzeczach, które są zrobione przez ludzi takich jak ja, którzy naprawdę, ja nie uważam się, żebym była polską projektantką, ale uważam się za rękodzielnika, bo wszystkie produkty, które u mnie zakupicie, robię sama. Wiem, jak co jest zrobione, uszyte, jak są nabite napy na przykład w moim Easy Kocu. Pudełka też projektuję sama, bo tutaj na przykład jest napis dla gwiazdeczki. To są rzeczy, które tak naprawdę mają takie smaczki. Ja bardzo dużą uwagę przywiązuję do detalu i do tego, żeby kobieta, która otrzymuje te prezenty, czy na przykład mężczyzna, byli naprawdę zadowoleni i tak naprawdę chodzi o to, że tym drobiazgiem, żebyście im pokazali, że naprawdę się postaraliście, że te prezenty są naprawdę wyjątkowe, bo właśnie tacy ludzie, takich ludzi właśnie chcemy doceniać i obdarowywać, bo oni są wyjątkowi i to, że fajnie jest poświęcić czas na znalezienie czegoś wyjątkowego dla wyjątkowej osoby.
I następnym prezentem, który oferuję właśnie dla gwiazdeczki, to są takie kolczyki, które u mnie znajdziecie w pracowni. Takie drewniane. Tu mamy kolczyk, bazę, do którego możemy dołożyć nakładkę. Na przykład taką złotą, ale ta nakładka jest też czarna z tyłu. Więc kupując jedną parę kolczyków, tak naprawdę masz już trzy, bo możesz nosić tylko taką minimalistyczną kropeczkę, która jest z drewna wykonana, albo na przykład taki kolczyk, albo jeżeli na przykład idziesz na jakąś imprezę do małej czarnej, to już ci się robi trzecia para, tak? Zobaczcie, jak to fajnie wygląda na uchu. I możecie u mnie dokupywać te nakładki, na przykład, nie wiem, mogą być większe, mniejsze, szaleć z rozmiarami. Możecie sobie zrobić nawet takie, wycięłam ostatnio dla pani takie mini choineczki, <laughs> które sobie doczepiła na właśnie w postaci takiej nakładki do kolczyka. Więc jest to naprawdę niespotykany prezent i uwielbiam te kolczyki, ponieważ mamy bazę, do której sobie dokładamy jakąś nakładkę i ona nam tworzy zupełnie nowy kolczyk. Także naprawdę to jest coś wyjątkowego i jeżeli nawet macie jakieś ulubione kolczyki, tak, nie musicie kupować u mnie tej bazy, tylko możecie kupić całą nakładkę, więc i ożywić stary model, prawda, dać mu drugie życie i sprawić, że ten kolczyk ożyje jakby w zupełnie innej postaci. Ja nie mogę znaleźć tutaj dziurki, żeby Wam pokazać, nie mogę sobie założyć tego kolczyka jakoś, ale to o, żeby Wam pokazać, jak on się prezentuje na uchu. Ciężko tak czasem. No i uważam, że on naprawdę jest fajny. Tu mamy jeden, a tutaj drugi. Jeszcze są inne nakładki. Baza może być na przykład taką bazą drewnianą, możemy ją pomalować. Możecie też przyjść do mnie na warsztaty, jeżeli lubicie tworzyć prezenty i nabyć nowe umiejętności, czyli podarujecie sobie od razu prezent pod choinkę, czyli nowe zdolności. Spędzicie fajnie czas, bo dodam, że u mnie na warsztatach naprawdę można fajnie i w kreatywny sposób spędzić ten czas i wyjść z kilkoma prezentami. Tworzymy też pudełka, wszystko ładnie pakujemy, więc Na przykład teraz mam warsztaty tworzenia kolczyków z drewna, które <clears throat> trwają 2 godziny, a wychodzicie zupełnie ze stworzonymi przez siebie 3 parami, 3 modelami wybranymi przez siebie, kolorujecie na dowolny kolor wybrany przez siebie. Ja Wam pokazuję różne techniki i różne tajemnice odkrywam przed Wami, do których dojście zajęło mi po prostu dużo czasu, dlatego macie już tą wiedzę podaną na tacy, nic tylko korzystać i fajnie jest stworzyć naprawdę fajny prezent dla kogoś i tworzyć go z myślą o tej osobie, bo wkładamy w to jeszcze bardziej, jeszcze więcej serca i stworzyć coś takiego właśnie u mnie w pracowni przy Kazimierza Wielkiego 108. W soboty i niedzielę można się zapisywać, z racji tego, że teraz jest pandemia, to liczba osób na takich warsztatach właściwie macie zagwarantowane, że jesteście tylko wy, bo jest dozwolona jedna osoba. Także naprawdę zapraszam. Zapraszam po prezenty i tak naprawdę pokażę Wam jeszcze, co przygotowałam w drugim filmiku, bo ten był z takimi tańszymi prezentami do 200 zł, które mam teraz. Właśnie te 3 modele torebek mam na wyprzedaży, więc naprawdę można skorzystać i kupić je w dobrej cenie. Tutaj właśnie na Kazimierza Wielkiego, bo tylko w pracowni można je nabyć z taką zniżką. A oprócz tego możecie przyjść, pogadać, zapraszam, robię dobre nalewki. Nalewki są <laughs> naprawdę super w tym roku. Albo napić się herbaty z dzikiej róży, bo dziką różę mam u siebie w pracowni letniej i ją sobie zebrałam właśnie całkiem niedawno. Przywiozłam tutaj, jest ususzona i wspaniale się prezentuje. Także zapraszam do zakupu. I jeszcze jedna sprawa, że do każdej torebki bransoletkę otrzymacie gratis, taką właśnie drewnianą, więc tak naprawdę kupując jedną rzecz otrzymacie dwie, także w cenie jednego prezentu macie dwa. I ta bransoletka jest o tyle fajna, że ja na przykład u mnie w pracowni mi się strasznie podobało to, że ona się tak rozciąga, więc zrobiłam z niej osłonkę na doniczkę i wsadziłam kwiatuszek sobie w nią, więc możecie dla niej znaleźć też w swoim domu różne zastosowania. I nie musi być bransoletka, czasem może się okazać osłonką na doniczkę. Właśnie taka magia, taką magię lubię, praktykuję i to jest tak naprawdę kwintesencja mojej marki. Bo to mają być rzeczy łatwe, które można zmienić w coś innego. I zapraszam Was na kolejny prezentownik. Przygotuję tym razem koc, który można zmienić w płaszcz. Pokażę Wam, jak on się fajnie układa i jest pakowany w torby dla zmarzluszków oraz sukienkę, którą można zmienić w torebkę. To taka magia, czary, więc Więc zapraszam na kolejny filmik i życzę Wam wspaniałego dnia. Do zobaczenia. Easy, pozdrawiam Was mikołajowo! <laughs> Pa!